Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Impo, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się naszym zarąbistym staffem. Zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Zajmiemy się tym, właśnie tym. I teraz pokażę wam coś fajnego. Ten miecz ma 38 obrażeń, nie? Na spoko, 38 obrażeń jest strasznie dużo. Ale, jeszcze chwilę, ten miecz ma tyle obrażeń, ale ulepszony ma 61,25. No to już jest, to są już niesamowite ilości. Ale teraz patrzcie, ulepszony staff. Draconic Staff. Zwykły naładowany ma tam tylko tam 60, takie 60 damage'a tylko, praktycznie tyle co miałeś, tak, tylko tyle, ale ulepszony ma 105 damage'a, 768 milionów wytrzymałości. Powtórzę wam to jeszcze raz, 768 milionów. 768 milionów wytrzymałości. Dlatego nie sprawdzałem dokładnie, jak ten staff działa i tak dalej, i tak dalej. Ale po tym, jakie statystyki ma i jak wygląda, myślę, że musimy go zrobić. Myślę, że musimy go zrobić. <laughs> Dlatego go zrobimy. W dzisiejszym odcinku zrobimy ten zarąbisty staff. Nie mogę się go doczekać, chciałbym go strasznie zrobić, bo jeżeli on ma mieć dwa razy większe obrażenia niż zwykły, no niż miecz, no to ja z chęcią go chcę, bo jak walnę komuś z tego miecza, z tego staffa, jak komuś przywalę, to ta osoba, która dostanie tym staffem, to chyba się nie pozbiera, mi się wydaje. Chyba się nie pozbiera, mi się <laughs> wydaje. Dlatego strasznie chcę go zrobić. Teraz tak, sprawdźmy, jak go się robi. A i potem jak go zrobimy, na tym się nie skończy jeszcze. Ja chcę go ulepszyć, chcę go ulepszyć. Chcę, żeby miał 105 damage'a. W sensie tyle raczej nie będzie miał, bo żeby miał 105 damage'a, musiałbym go ulepszyć na chaotic level. Tak mi się wydaje, a może nie? Nie, tak mi się wydaje, że będę musiał go ulepszyć na chaotic level, ale jako że mamy prawie chaotic, bo mamy draconium, nie mamy chaoticu jeszcze, mamy draconium. Na jakimś odcinku postaram się zrobić chaotic, tylko że z chaotic jest taki problem, żeby go zrobić, to możemy go zrobić w każdej chwili, tak? Możemy go zrobić w każdej chwili, mam materiały w sumie, tyle nazbierałem tego, nafarmiłem, że nawet jak nie starczy, to pójdę po prostu jeszcze na godzinę po farmie i będziemy mieć tego dosłownie całą pełną skrzynię drakonii. Tylko problem jeszcze jest, że withery są potrzebne i tak dalej, no ale wiecie, z tym mieczem, właśnie, nie pokazywałem, jak się walczy z witherami z tym mieczem. To może w jakimś innym odcinku pokażę wam, albo dobra, jakim innym odcinku, teraz wam pokażę, jak się walczy z witherem. Po prostu nie chciałem ruszać tych głów, tak? Nie chciałem ich ruszać, ale trudno. Na potrzebę odcinka ruszę te głowy, potem po prostu... Oj, zniszczyłem za dużo, no dobra. Po prostu postawię później te głowy innego razu, jak nie zapomnę. <laughs> Ale no, na potrzeby odcinka pokażę wam, jak ten miecz bije w Withera. Tylko, czy mamy Soul Sanda jakiegoś? Czy mamy Soul Sanda? Wydaje mi się, że nie mamy Soul Sanda, wiecie? No to chwila. Może mam gdzieś tutaj? Nie mam gdzieś tutaj, no dobra. No to jak zaraz nie znajdę tego Soul Sanda? Jeden znalazłem, <laughs> ale jeden to trochę za mało. O, mam staka, dobra, mamy Soul Sanda. Pokażę wam, jak działa ten miecz na Withera. Podejdziemy tak troszkę dalej. To w ogóle wszystko powycinane jest, tu coś nie wycięto do końca, ale mniejsza. Nie wiem, pójdziemy gdzieś tutaj. No, gdzieś tutaj pójdziemy. W to miejsce. Zobaczcie w ogóle, jak szybko się poruszam. Wcześniej? A, Wither gdzieś jest, lol. <laughs> Gdzieś Wither jest. A, bo ja tu walczę z Witherami, jednego zostawiłem. Na górze? Nie wiem. Gdzieś jest Wither, ale dziwnie. <laughs> Gdzieś jest Wither. Nie wiem, polatam tu chwilę, może zaraz gdzieś znajdę go. To nie będę musiał pojawiać. Dobra, nie wiem, pewnie gdzieś na samej... O, pojawił się. To polećmy może na samą górę, bo tam jest. Dobra, widzę go. No to nie musimy respić Withera, nawet dwa. Dobra, widzę ich. <laughs> Dobra. To chodź i to idziemy ich pokonać. Pokażę wam, jak ten miecz działa na Withera, zobaczycie. Bum!
Bum! Halo, nie uciekaj ode mnie. Bum! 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 Bum. O, padł! <laughs> Padł na jakieś 5 strzałów. Idzie nasza gwiazda, to jest nasza gwiazda. No i drugą gwiazdę mamy. No i tak się fajnie farmił Withery z tym mieczem. 5 strzałów nie ma. No to jeszcze druga szansa ma pan Wither. Drugą szansę ma, żeby pokazać, jak dobrym jest. No i tutaj weszło akurat więcej, bo nie szedł kryt żaden niestety. Tam raz 12 damage'a weszło. No ale mniejsza i tak bije kilka sekund Withera. Co ten Enderman tu robi? Padaj. Gdzie jest moja gwiazda? O, znalazłem moją gwiazdę, tu jest moja gwiazda, dobra. Przesuszałem tego game moda, jest tak świetnie. Co ta wiedźma chce? <laughs> Już chyba nic. <laughs> Dobra, no to pokazałem wam na dwóch Witherach, jak się walczy tym... O, tu jest jeszcze jeden minut, dobra, do trzeciego mamy. Dobra, no to łatwo, no. No dwa strzały padł! No dwa strzały go... <laughs> No dwa strzały go zabiłem. No dwa strzały Withera zabiłem. Nie martwcie się, że są takie pozostałości po Witherach, bo jak ja farmiłem, to farmiłem gdzieś mniej więcej w tych okolicach i czasami te Withery, no... Co to się dzieje? Co to się dzieje? To jakiś wielki boss, który zaraz zeżre cały świat. Nie wiem, co to jest, ale to jest jakieś anomalia. Mi się wydaje, że to z portalu jest jakiegoś, bo widziałem taki portal gdzieś, gdzie właśnie jak on się zniszczy, to takie coś się zostawia po nim. I nie wiem, co to szczerze jest, dlatego nie będę do tego podchodził, bo to wydaje się straszne. Jak ktoś wie, co to jest, to może napisać, ale wydaje mi się, że to po prostu zwykły bóg jest i to nic nie jest. Dlatego jak was to ciekawi, to raczej nic wam tam nie pokażę, bo nic to chyba ciekawego nie ma. Ale jeżeli się mylę, to ktoś może mi poprawić. Ale co do tego, co do tych Witherów, no to ten. Mogą być gdzieś pozostałości jakieś jeszcze. Ten mogę mnie strzela, nawet nic mi nie robi. Jakieś pozostałości mogą być, bo jak farmiłem, no to niektóre gdzieś poleciały za wysoko. Ja miałem wtedy ten jetpack taki zwalony, który nie miał ograniczenia i nie mogłem za daleko, za wysoko polecieć, one uciekały ode mnie. Musiałem ich zostawiać i sobie iść. A teraz tak nie muszę. I no. I właśnie tak łatwo się farmi Nether Stary. Tylko trzeba mieć te głowy. Ale tego głowy nie jest już problemem, bo Xen mi pomaga z tymi głowami bardzo mocno. Bo on czasem jak zabije jednego Wither Skeletona, to mu z 2-3 głowy wylatują, nie? Bo on ma jakieś tam ulepszenia na swoim mieczu, które zwiększają dropa, plus jeszcze zwiększają dropa głów samych w sobie. Chyba ten Vorpal mi się wydaje zwiększa dropa głów. I czasami nawet 3 wypadają mu za jedną rzecz. No to widzicie, nawet nie musiałem tego zużywać, więc na razie to postawię. <laughs> To dziwnie strasznie, ale dobra. Okej, to jak wam pokazałem, jak ten miecz zarąbisty jest, jak bije Withery, to teraz weźcie pod uwagę to, że on nie jest ulepszony na maksa i że jest jeszcze lepsza wersja od niego, która jest 2 razy silniejsza. Pomyślcie sobie, że ten miecz zabija Withera na 2 strzały, jeżeli kryty wejdą. Na 2 strzały zabija. To co jeżeli bym go ulepszył? Wtedy zabijałby na jeden strzał. Ale co jeżeli bym go ulepszył na jeszcze ten, który jest jeszcze dwukrotnie lepszy od tego ulepszonego, który jest dwukrotnie lepszy od tego. <laughs> To się zaczynają robić chore ilości damage'a i wydaje mi się, że ten smok chaosu dostanie nieźle ciry <laughs> od nas. Tym razem to będzie zemsta, to będzie zemsta, to, że zabił nas sekundę i zrobił nam wstyd, to będzie zemsta. Zemścimy się na nim, bo przynajmniej zemścimy. Dobra, to zacznijmy może robić w końcu to. I z tego, co potrzebowaliśmy, to było tak. To mamy, to wszystko mamy, potrzebujemy tylko miecza, kill off mamy, potrzebujemy tylko łopatę. Dobra, to zobaczmy, jak się robi łopatę. Łopatę się robi w taki sposób, czyli potrzebujemy po prostu łopatę taką i zobaczymy, Mamy, dobra, to przygotujmy się może, bo... A właśnie, bo ja nie mam tych. Chyba gdzieś tutaj zostawiłem. O właśnie, bo tutaj dorobiłem sobie kilka. Ja tutaj mam przygotowane jakieś materiały na inne rzeczy, ale to będzie chyba w innym odcinku, mi się wydaje. Mamy to, potrzebujemy tego, weźmy to. A w sumie wezmę tego jeszcze z jedno. Weźmy tego, bo to zawsze się przydaje do czegokolwiek. I zobaczmy, jak się robi łopatę, bo mnie to bardzo ciekawi. Tylko, jak się robi łopatę. Potrzebujemy tego i tego, dobrze. To jeśli nie mylę, to tego potrzebujemy. Tego. No materiałów mamy już sporo, naprawdę. Pofarmiłem, porobiłem poza odcinkiem, żeby potem nie pokazywać tego cały czas tego samego. Diamenty to w ogóle, nie wiem, mamy tego więcej niż diamentów. O dziwo, skoro tych diamentów jest strasznie dużo. Ale dobra, włóżmy te może nether stary tutaj, bo chyba się do niczego nie przydadzą. I potrzebujemy jeszcze diamentowej łopaty. Tyle. No to weźmy jeden diament. I potrzebujemy jeszcze patyków. Nie mam patyków przy sobie jak zawsze. Nie no, ten game on, te latanie na game modzie jest świetne. Jest tak przyjemne. Naprawdę podoba mi się strasznie. <laughs> Tak ułatwia grę. Dobra, to jakoś tak się to robiło, jakoś tak, jakoś tak i chyba po bokach tak. O, nie mam łopatę. Teraz tą łopatę musimy zamienić na drakonikową. Potem wszystko razem połączamy. Dobra, to daję łopatę tutaj. I to się robi jakoś tak, że dawało się jak zawsze chyba te dwa tutaj, ten jeden tutaj i ten jeden tutaj. I startujemy. Się robi nasza drakonikowa łopata. Pierwsza na serwerze, jak wszystko <laughs> z drakoniku, u mnie na odcinkach, <laughs> na serwerze. I robimy łopatę. Mamy drakonikową łopatę. I teraz co robimy? Tworzymy to, tak? Czy nie tworzymy? Co widzowie myślicie? Napiszcie w komentarzach, czy tworzymy, czy nie tworzymy. Nie no, tworzymy, no musimy, no. Ale jestem bardzo ciekaw, czy o te ulepszenia zostaną. <laughs> Bo jak nie zostaną, to będzie smutno. Nie, na pewno nie zostaną, bo jeżeli włożę to tutaj, to no niestety nie zostaną, mi się wydaje. A zobaczmy tak, bo to musi być kill off, tak? Chyba musi być kill off, bo chyba nie może być nic co innego. Dobra, no szkoda trochę. Serio, stracimy to wszystko. Sharpness 5, Fire Aspect, Withering, Vorpal. No dobra, Sharpness 5 mamy chyba tam dwie książki. Fire Aspect to żaden problem. Withering chyba też żaden problem. Vorpal najwyżej trochę może zaboleć, ale też się raczej znajdzie. Dobra, no nieważne, to nie jest nic wielkiego. Włóżmy to tutaj, włóżmy to tutaj. Trochę smutno mi się robi, że ten miecz tak poświęcam, ale w sumie czekajcie, zrobię inaczej. Wiecie, bo żal mi tego miecza trochę, dlatego stworzę jeszcze jeden. Stworzę jeszcze jeden miecz, bo naprawdę mi żal tego miecza z jakiegoś powodu i nie chcę go tracić, dlatego stworzę po prostu jeszcze jeden miecz i ten miecz zostanie taka pamiątka dla nas za to, że wezmę te wszystkie patyki, bo nie cały czas będę łaził jak taki debil. Właśnie, zaraz, chwila. O, jeszcze jedna rzecz, bo cały czas latam tu niepotrzebnie, nie wiem po co, skoro mogę wziąć jeden crafting tylko wezmę i sobie go postawię w końcu przy tej Tesli gdzieś na przykład, nie wiem, tutaj. I no, mam w końcu ten crafting. Dobra, bierzemy jedną tą rzecz i bierzemy jedną tą rzecz. I teraz tak, to idzie na górę, to idzie... A, zapomniałem. No tak, jeszcze to idzie tutaj, mamy miecz, miecz na środek, to tutaj, to tutaj i po bokach to. A, odwrotnie. I mamy miecz. Teraz ten miecz trzeba zamienić, jak zawsze, na drakonikowy, ale to już idzie bardzo szybko. Kurde, tylko boli mnie to, że tracimy to, bo to się strasznie ciężko robi. To się strasznie ciężko robi i tego mam najmniej i z tym mam największy problem, nie? Ale dobra, twórzmy już, najwyżej po prostu się pozdobywa. To nie jest jeszcze taki największy problem, bo to się robi... Zaraz znajdźmy to. To gdzieś tutaj będzie? Nie, ale jak zrobię tak...
To się robi w taki sposób, nie? Te sztaby to nie problem, to raczej wiecie. Te fernkory to też nie taki problem, bo to głównie withery. W sumie nie, no to withery w sumie, dobra, nieważne. No to myślałem, że się trochę ciężej robi, ale teraz jak patrzę, to w sumie aż tak ciężko się tego nie robi. Dobra, nieważne. To tak, wkładamy to tutaj, łopata chyba szła tutaj, a kilof idzie tutaj. Raczej z kilofa ulepszenia zostaną, mi się wydaje. Jak stracę to fortunę, no to już trochę będę, trochę smutny będę, jak to fortunę stracę, bo ta fortuna to no, jedna z takich lepszych rzeczy, jedna z lepszych ulepszeń na serwerze, mi się wydaje, ta fortuna. Ale teraz tak, co ja chciałem? Tak, i sprawdźmy, co się robi. Potrzebny Awakened Core, no jak zawsze. I dobra, weźmy go, jednego, żeby tylko jeden. I on chyba był tutaj, plus dwie sztabki z tej strony i trzy sztabki z tej strony. I tworzymy. Tworzymy staffa, tworzymy drakonikowego staffa w końcu. Mamy drakonikowego staffa. Nie, to jest już potęga. To jest chyba najsilniejsza broń w grze. Wydaje mi się, że to może być najsilniejsza broń w grze. Wydaje mi się, że to może być najsilniejsza broń w grze. Tylko oczywiście trzeba ją ulepszyć, nie? Trzeba ją naładować na fulla, ulepszyć ją i tak dalej. I mamy najsilniejszą broń w grze. Draconic Staff of Power. <laughs> Nawet sama nazwa mówi. O kurde, jak się wyjmuje. Jak on <laughs> Co to? Jak on wielki, to wygląda jakby... O kurde, jak on wielki jest! Jaka wielka pała normalnie z tym. Z jakimś, nie wiem, wielką siekierą normalnie. Zaraz chwilę, sprawdźmy, czy to kopię. A to wydaje się takie ciężkie i potężne. To mnie spowalnia, czy mi się wydaje? Nie, chyba nie, ale wydaje się takie ciężkie i potężne. Dobra, sprawdźmy. O kurde. O kurde. To nie ma... To ma zero tego. Tak jakby ograniczenia kopania. To w ogóle ograniczenia kopania nie ma. To kopię... Dobra, czekaj, pójdźmy gdzieś do kopalni może, co? Pójdźmy gdzieś na chwilę, bo mnie to strasznie ciekawi. No na przykład tutaj. Pójdźmy tutaj i... Ja nie wierzę, nie, nie mogę. To kopie bez ograniczenia. Tego nawet ulepszać nie trzeba. Nie da się szybciej kopać niż to. Po prostu to kopię od razu, dosłownie tylko dotknę coś. Od razu kopię znika. Od razu. I po co kopać szybciej, skoro nie da się szybciej już? Da, może rudy kopie wolniej, więc jakbyśmy chcieli jeszcze szybciej, to rudy mogliśmy szybciej kopać wtedy. A i tak kopie strasznie szybko. Patrzcie na tego kobla, co się dzieje z koblem. I w ogóle wytrzymałość tego jest niesamowita. Ma teraz 15, 6, 7, 5. Pokopię trochę. 15, 6, 7, 5. I teraz ma 15, 6. No dobra, no to tam zabrało chyba 75 tysięcy, jak tyle wykopałem. No ale wiecie, 76 tysięcy na 48 milionów, to wydaje mi się, żebyśmy musieli kopać tak chyba z godzinę albo dużo więcej, żeby się zmarnowało. A to jeszcze nie jest ulepszone na maksa. <laughs> On miał tam 800 ileś milionów, teraz ma 48. <laughs> A może nie będę więcej kopał, bo zrobiłem wielką dziurę brzydką. Ale nie no, ten staw jest... Co to jest? <laughs> Co to jest? My idziemy tak daleko już w grę, że to się powoli robi powalone. Znaczy nie powoli, już w ogóle jest powalone. <laughs> To powalone jest.
Nagle byliśmy takim nikim, że tak powiem. Ja myślałem, że jestem dobry z tym quantumowym setem, nie? Ja myślałem, że jestem silny z tym quantumowym setem, że jestem tym kozakiem, latam sobie i wszystko. Wystarczy, że zrobiłem jedną zbroję, latam jak na game modzie, jestem nieśmiertelny, nikt mi nie może nic zrobić, nawet żaden mob nie może mi ruszyć z miejsca, wszystko mam na strzała i myślałem, że jestem dobry z tym mieczem drakonowym, bo wszystko miałem na strzał i dery padały na dwa strzały. I teraz zrobiłem coś jeszcze bardziej powalonego, co wygląda jak jakaś wielka kosa, nie wiem, dla zabójców, czy nie wiadomo co. I to właśnie, jak na drewno. Nie, bo jeszcze tego drewna kopać, bo jeszcze Xen będzie na mnie zły. To odejdźmy trochę dalej, na przykład, no to jest jego gaj, to może nie kośmy jego gaju, tylko odejdźmy tak, o, na tą górkę, bo na tej górce te drzewa raczej nie są potrzebne i spróbujmy skosić te drzewa. Co? Nie, jeszcze na game modzie, jeszcze latamy, mogę tak kosić po prostu. Nie, to jest... Nie, dobra, ja nie mogę, nie wiem co powiedzieć. Ja nie wiem co powiedzieć, naprawdę nie wiem co powiedzieć, to ujmuję moje słowa. Totalnie nie wiem co powiedzieć, to jest dla mnie za dużo. To jest lepsze niż sam game mode. To jest dosłownie, to jest lepsza zabawa niż jakbym miał na game modzie grać, nie? Dosłownie to jest lepsze. To jest tak zarąbiste. Ja nie wierzę w to. To jest idealne. Nie, ale jestem dumny, że to zrobiłem. Ale jestem dumny, że to zrobiłem. <laughs> To jest tak zarąbiste. Ej, musimy komuś przywalić z tego, nie? Musimy kogoś przywalić z tego, ale nikogo na serwerze nie ma. Bo jestem dość rano, dlatego pewnie dużo osób śpi teraz, albo robi inne rzeczy typu, że wstaje, je śniadanie, cokolwiek. Dlatego pewnie nikogo na serwerze nie ma teraz, ale po południu ktoś będzie na pewno, więc postaram się albo tego dnia, albo innego nagrać wam odcinek jak, no, idę na przykład do Puzonika i walę go z tego miecza, idę do Maraska, walę go z tego miecza i Krystiana, czyli Gilathissa. I jeżeli będziecie chcieli taki odcinek, gdzie testuję ten mój mieczyk i moją zbroję na nich wszystkich, to możecie napisać mi, bo jestem mega ciekawy, <laughs> jak oni zareagują na to. Po prostu zrobię filmik, gdzie będzie reakcja na moją zbroję i na ten miecz. Nie wierzę, ten miecz jest tak potężny, ten miecz jest tak potężny, że to jest naprawdę chore. To jest chore, jak on potężny jest. Naprawdę. Dobra, to może nie kopię więcej drewna, bo <laughs> nie potrzebuję. Wykopałem dwa staki w jakieś kilka sekund. Jakbym miał to wcześniej, kiedy budowaliśmy ten domek, ja... O to, co to jest, wykopałbym dosłownie w 5-10 minut, nie? A tak to kopałem chyba w godzinę, albo więcej. Kopanie tego to chyba ponad godzina czasu, a robienie tego całego domku to w ogóle było kilka godzin, więc no, gdybym miał tego to wykopałbym to wszystko w dużo, dużo, dużo szybszej ilości. W ogóle jeszcze Xen i Skrimi nie wiedzą o tym, że ja mam ten kill-off. Jak im pokażę ten kill-off, to no, <laughs> to będzie ciekawie. Będę chciał reakcję Xena, Puzonika, Karo, Maraska i Gilathissa. Pokażę wam i reakcję ich na to moją zbroję, na ten wielki kostur. Nie wiem, on wygląda tak strasznie, że jakbym zobaczył kogoś, kto idzie w moją stronę tak powoli z tym kosturem, to chyba bym od razu zaczął uciekać, nie? Bo od razu bym miał ciarki na plecach. To wygląda strasznie, to wygląda naprawdę potężnie. To wygląda, jakbym, nie wiem, jakiś super, super magiem był, który potrafi przywalić z kosy w głowę.
<laughs> Coś takiego. Ale nie, no, jestem dumny, że stworzyłem ten miecz. Wygląda, znaczy miecz, to jest jakaś kosa, nie wiem, jak to nazwać. No po prostu staw, czyli różdżka jakaś, nie wiem, cokolwiek. Jakaś rózga, nie wiem. Ale nazywajmy to kosą, bo to jest, dla mnie to jest kosa. Nazwijmy, w ogóle możemy to nazwać chyba, nie? O, nazwijmy to. Nazwijmy to kosa śmierci. Tylko może bez śmierci. O, kosa śmierci. Mamy kosę śmierci. To jest nasza kosa śmierci. Nasza zbroja, która nie jest jeszcze ulepszona, ale ją ulepszymy potem i będzie jeszcze bardziej zarąbista. Nie żeby już nie była, bo jest już za bardzo, ale no, na tego bossa normalnie to nie potrzebowaliśmy już nic ulepszać. Już jesteśmy najlepsi na serwerze, nikt tam nie może podskoczyć, jesteśmy nieśmiertelni. Jesteśmy po prostu najsilniejsi na serwerze. Ale ten Chaos Guardian mnie trochę obawia jeszcze. Na pewno mam broń wystarczającą, żeby go zabić, tego jestem pewny. Ale co do tej zbroi, wydaje mi się, że będziemy musieli ją jeszcze trochę podulepszać. I z tego, co ludzie mówili, mogę mieć coś takiego jak internet w Minecrafcie. I mogę ten internet podłączyć chyba do jakiejś zbioru energii, na przykład tego, dajmy na to, albo do reaktora. I przez to, że mam internet, to przez internet będzie mi się zbroja ładowała. Czyli dajmy na to, że będę 1000 kratek odtąd. Będę gdzieś tam bardzo, bardzo daleko i stamtąd będzie mi się ładować zbroja aż tutaj, albo gdzieś tam daleko, albo u Chaos Guardiana. I przez to będziemy mniej śmiertelni, dopóki energia z reaktora nie jest. Więc postaram się ten internet w którymś odcinku zrobić. Dziękuję w ogóle za te komentarze wszystkie, które piszecie, czyli że o tym internecie, o tym w ogóle tej rózdze, bo ktoś mi napisał o tej rózdze, bo ja o tym nie wiedziałem w ogóle. Ktoś napisał o tej, że mogę połączyć te wszystkie rzeczy i taką rózgę zrobię. W ogóle o tym nie wiedziałem, więc dziękuję za te komentarze. Wszystko czytam, pamiętajcie. Wszystko czytam. Nie zawsze mogę odpowiedzieć, to prawda, ale zawsze czytam wasze wszystkie komentarze. Serio. Zawsze czytam wasze wszystkie komentarze. Jeżeli nie odpowiedziałem czasami, no to nie wiem, to może na innym odcinku po prostu odpowiem. Ale pamiętajcie, że zawsze wszystko, co napiszecie, ja to przeczytam. Dlatego no. Dlatego jeżeli chcecie, żebym coś przeczytał i może odpowiedział czasami, to piszcie komentarze. Staram się dawać serduszka wtedy, kiedy ktoś na przykład bardzo miło napisał komentarz, pomógł mi w czymś i tak dalej, to staram się dawać serduszka. Dlatego no, jak chcecie dostać serduszko, to możecie pomóc mi w czymś. I no, napisać mi, jak coś na przykład zrobić, tak jak na przykład z tą rózgą. Postaram się zrobić to, co będziecie pisać w komentarzach. Jak macie jakieś propozycje co do tego, co mogę zrobić, jakieś inne mody, na przykład nie tylko Draconic, bo to jest naprawdę masa modów, to jest masa modów. Niedługo będę udostępniał całą paczkę modów. Na 10 tysięcy udostępniam całą paczkę modów i będziecie mogli sobie poczytać wszystkie mody, może znajdziecie jakieś mody, które znacie i będziecie mogli wtedy tłumaczyć mi na przykład, zrób tego moda, bo ten mod fajny i tak dalej i robi się go tak i tak, nie? I ja to wtedy pokażę wam wszystko, jak to robię. I na przykład też możecie dawać mi propozycje, czy chcecie jakieś inne gry na kanale. Na przykład, w ogóle bardzo głodny jestem, <laughs> na przykład, czy chcecie jakieś horrory na moim kanale, bo mam pomysł na to, żeby na przykład jakiegoś horrora nagrać, czy chcielibyście, żebym nagrał jakieś horrora, albo jakąś inną grę. Możecie dawać propozycje, ja naprawdę wszystko przeczytam, wszystko postaram się sprawdzić, co napiszecie i zobaczyć, czy ta gra mi się podoba, czy ta gra jest fajna i dać jej szansę, nie? I zagrać w nią. Dlatego piszcie komentarze, co chcecie zobaczyć na moim kanale. Ja postaram się dostosować do tego. A tak to teraz dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, co mamy tutaj, <laughs> bo ja jestem strasznie zadowolony. I no. Bajo, bajo!